I jo, cześć, siemanko, z tej strony Krukowiec. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o ważnym, o infie na temat kanału, ponieważ moi drodzy, chciałbym ogłosić przerwę od YouTube'a i w ogóle trochę odpocząć, bo zauważyliście, że filmy się teraz coraz rzadziej pojawiają na kanale, a to przez to, że też przerwę od YouTube'a robię, bo jakby nie patrzeć, trzaskam te filmiki, trzaskam i trzaskam. Ile ja mogę tego trzaskać, to i patrzę, że nie mam zasięgów. I przerwa od YouTube'a też sobie zrobię, bo też natrzaskałem trochę tych filmików i też chciałbym odpocząć, bo mam też swoje życie, nie tylko wirtualne przez YouTube'a i chciałbym się na przykład trochę wydać na naukę, więc mogę powrócić tak, bo w sumie są koronaferie, ale z nauczycielem mega dużo wysyłają mi, przynajmniej do nauki i tak naprawdę chciałbym ogłosić przerwę od YouTube'a na jakiś, znaczy nie wiem, czy to przerwa, ale tak przynajmniej chwilę od YouTube'a odpocząć, tak z 2-3 dni może i powrócę znowu, ale no czat, to się opiera na kwestii 2 tygodni, bo też nie mam jakiegoś dobrego neta do streamowania aktualnie, więc czat, już wam mówię, który to jest. 17 kwietnia, czyli za 2 tygodnie już będę mieć nowy pakiet internetowy i będzie o wiele lepsze live, więc czat, mam nadzieję, że wytrzymacie, nasi widzowie, mam nadzieję, że wytrzymacie te 2 tygodnie bez ze mnie i naprawdę, czat, naprawdę dziękuję, znaczy widzowie, bo jestem przyzwyczajony do mówienia live'ów. No i dziękuję wam ogólnie za 200 subskrypcji. 250 chyba 4 już, bo lecimy po 300 subskrypcji i naprawdę każdy sub pomaga. Naprawdę, każdy sub pomaga i naprawdę dziękuję za każdego subika, naprawdę każdego subika lubię. I jeżeli ktoś lubi specjale, to może załatwię jakiś szybki montaż. Może spróbuję jakiś montaż załatwić. Przynajmniej jakiś filmik spróbować ogarnąć w jakiejś wersji montażowej. Na 300 subskrypcji spróbuję jakieś highlighty nagrać z Fortnite'a. Nie no, bo z Fortnite'a muszę coś... Nie no, zobaczymy. Jakiś specjal na pewno ciekawy będzie.
I teraz obiecuję wam, że to nie będzie piosenka, tylko coś już o wiele lepszego. I patrzcie, widzowie, mamy coś takiego jak... I patrzcie, widzowie, właśnie jak mówiłem, ogłaszam przerwę, no i dziękuję, tak. No i ogólnie chciałem wam podziękować za subskrypcję, to już się powtarzam, ten. I zostawcie subika i łapkę w górę dla zasięgu, z dzwoneczkiem subika oczywiście. No i pamiętajcie o subskrybowaniu i bycie często na odcinkach, więc ja ogłaszam na razie przerwę do 3, do 2 tygodni max, więc trzymajcie się do następnego i Eluwina.